Dzisiaj dzień mamusi. Kochana mamo, kocham cię. O Jezu, dziękuję ci. No dobrze, ale co zrobić, jeśli, kurwa, masz na to niezgodę? Bo uważasz, że twoja matka była złą kobietą. Nie dbała o ciebie. Piła. Przymykała na to. <clears throat> Przymykała oczy. <laughs> Nie chciała widzieć, jak twój stary uprawia z tobą seks. To jak dzisiaj złożyć takiej matce życzenia? Ja pierdolę. Jaka matka może pozwolić, żeby krzywdzić swoje dzieci? Właśnie, jaka matka? No to hej, kochany człowieku, witajcie oczywiście Wujek Porada na swoim kanale. Dzięki, ja mam 4000, nie, 6000. Nie, już zapomniałem. Coś tam mam, 700. <laughs> Zapomniałem, jaka cyfra. Chyba 6700. Tak, 6700. No to co, do siódemki jedziemy, subskrybuj ta, subskrybuj ta. Ja tak serio, to jak wam się nie chce, tego nie rób ta po prostu. Okej, dzisiaj jest wyjątkowy dzień, bo Dzień Matki. Dzisiaj chciałem z wami na podstawie tego dnia przepracować pewną sytuację. Żale, niechęć, niezrozumienie. Bo tak jak mówiłem przed czołówką w filmie, przed tą moją, przed czołóweczką moją, jak ona tam wgram, bo nagrałem sobie w pionie, dzisiaj mam jakieś fazę na pion, a czołówkę na poziomie. No dobra, nie o tym chciałem mówić. No dobra, idziemy do brzegu. No okej, Dzień Matki, super, wychowała mnie, urodziła. No ale kurwa, no potem było strasznie kiepsko, bo na przykład tak jak powiedziałem wam, że kurwa, takie ekstremalne teksty, kurde, typu, że pozwalała na to, przymykała na to, że seks uprawiał z tobą twój tata, czyli jej mąż. Tak, takie sytuacje się zdarzają. Czy nawet, kurde, <laughs> jak w mojej rodzinie, bo wiecie, że dzielę się tu swoimi myślami, przekonaniami, że moja mama nie potrafiła odejść od pijącego alkoholika, który ją bił, robił stres w rodzinie. Hello, czyli kurwa nie potrafiła zadbać o swoje dzieciaki. Kiedyś już o tym mówiłem, była taka sytuacja, że matka, której syn, nie wiem, 15 lat miał, zadźgał swojego tatę nożem i ona była wdzięczna swojemu synowi za to, że zadźgał nożem swojego tatę w obronie matki. Uff, pierdolę, kurwa. Nie o tym, ale to mnie strasznie cały czas drga. No to jak pokochać swoją matkę, która kurwa tak naprawdę była... No, ja tam walę te pieniądze z YouTube'a. To była zjebaną matką. Ech.
Dzisiaj myślę, że to jest bardzo prosty sposób. <laughs> Proste, ale proste sposoby są bardzo ciężkie. To był maks twojej matki. To był maks twojego ojca, ale dzisiaj jest Dzień Matki, więc to był maks twojej matki. Tak sobie radziła. Może ty w jej życiu, czyli ciąża, pojawiła się w najmniej nieoczekiwanym momencie. Może miała inne założenia, że kurde, jeśli cię urodzi, to będzie super. Muszę wam powiedzieć, że ja jestem drugim dzieckiem, moja siostra jest pierwszym dzieckiem. I moja mama sobie wymyśliła, kocham cię Danusia, I love this Danusia. To obserwuje mój fanpage, to wie, kim jest Danusia. Wymyśliła sobie, że jeśli urodzi swojemu mężowi, pijącemu alkoholikowi przemocowemu, urodzi syna, to jest duża szansa, że mój tata przestanie chlać. Więc ja skacząc u mojego starego po jądrach, będąc plemnikiem, już miałem nadaną funkcję. Czy mam dzisiaj żal do matki? Kompletnie nie. Uwielbiam Danusię. Czy miałem żal do matki? Oczywiście, że miałem. Kurwa, ja pierdolę. Gdy zacząłem, miałem żal przede wszystkim na początku do ojca, bo taka była sytuacja, że tak było ustawione, że ojciec chlał, bla, bla i tak dalej. Na początku w ogóle było inaczej, ale nie o tym film. Ale potem, gdy zacząłem pracować nad swoim DDA, to zrobił mi się ogromny żal do mojej mamy. Dlaczego nie odeszła? Dlaczego go nie zostawiła? Dlaczego nie uciekła? Dlaczego musimy w tym żyć? Wykrzyczałem jej to prosto w twarz, że po prostu jej nienawidzę, że nienawidzę oddychać powietrzem, nienawidzę, jak mnie dotyka. Robię tylko dlatego, żeby kurwa nie czuć poczucia winy. Moja mama większość życia stosowała technikę, żeby wprowadzać mnie i moją siostrę poczucie winy. To co się stało, że dzisiaj Danusię kocham, uwielbiam, podróżuję z nią po świecie. To nie znaczy, że nie zgadzamy się, że zgadzamy się zawsze. No nie, nie zgadzamy się, ale dzisiaj ze sobą mamy co? Relacje, rozmawiamy, dyskutujemy. Ja mówię swoją wizję, ona mówi swoją wizję. Znajdujemy wspólną płaszczyznę. To co się stało, że tak się stało? Zacząłem pracować nad sobą, nad swoim zasobem, który dostałem. Ja to często już powtarzałem. Moja mama, mój tata dali mi po prostu maksa, kochani. Maksa. Dzisiaj czuję ogromną wdzięczność, ale przede wszystkim miłość, kurde. Czuję miłość do mojej mamy, czuję miłość do mojego ojca, czuję miłość do mojej siostry, kurde. Bo warto jest po prostu kochać. Dzisiaj mam gdyby nie to, to nie kręciłbym tych kanałów, nie miałbym tylu fajnych znajomości z tego kanału. Fajnych i niefajnych, żeby było jasne. Bo <laughs> to ma dwie strony.
Także moja mama, która mogła nie dawać sobie rady, bo przecież jak często ja sobie nie daję rady, jak ty może sobie często nie dajesz rady, to twoja mama też była małym dzieckiem, który dostał jakiś zasób rzeczy, które mogła przekazać. Kurde, więc jeśli wymagasz od swojej mamy, swojego taty, o, oj, taty, wymazałem cię z jej mamy, skupmy się na mamie. W ogóle to już będzie inny film na temat, że kurwa, ty mamy, dzień mamy, to jest o, taty. <laughs> Taki gorszy w drugiej zwrotce. Okej. Okay. To są zasoby, po prostu zasoby. Nie potrafiła, bała się. I z twojej perspektywy może się wydawać, że twoja mama robiła straszne rzeczy. Tak, straszne rzeczy z twojej perspektywy. Z jej był jej maks. Więc kochajcie swoje mamy. Kochajcie swoich rodziców. A to nie dla nich nawet, tylko dla siebie. Musicie pamiętać, że jeśli odrzucicie swoją matkę lub swojego ojca, to musicie być gotowi na to, że odrzucacie siebie. A z tym się bardzo kiepsko żyje.